Kostka. O! Polscy youtuberzy, którzy zniknęli. Co trzecie dziecko chciałoby zostać youtuberem. A studia? Jakie studia? Chcielibyście być youtuberami? Czy wolelibyście być ee, studentami? Wolał być youtuberem, kurwa. Nie? Nie chcielibyście być? A streamerami byście woleli być niż na przykład youtuberem? O, czyli już bardziej.
Obecnie jednym z bardziej wymarzonych zawodów dzieciaków jest youtuber. Wiele młodych osób widzi ten zawód w samych superlatywach, nie dostrzegając jego wad. Wielu z nich nie wyobraża sobie, że po osiągnięciu tego celu mieliby porzucić swoje kariery. Jednak w polskim internecie znajdziemy kilka przykładów youtuberów, którzy porzucili swoje popularne kanały i po prostu zniknęli.
A jednak. Aware.
A dzisiaj omówimy sobie kilka takich przypadków.
O kurwa, Soldier kropka P L. Dobra, połowa czatu to, to nie będzie wiedzieć, kto to był, ale stary, połowa, połowa ludzi nie wie, kto to jest, nie?
YouTube, jak i internet, dwanaście lat temu był innym miejscem. Największą furorę robiły śmieszne filmiki i nagrania żuli. Robienie jednak śmiesznych filmów nie było tak proste jak nagrywanie meneli.
O kurwa. Piston i Romek z Flacho.
Te wymagały często znajomości jakiegokolwiek programu do montażu. Coś, co dziś jest bardzo proste i większość osób potrafi zmontować film za pomocą swojego telefonu, dwanaście lat temu było umiejętnością dość rzadko spotykaną.
Dobry, będą dziś na streamku Simsy.
Soldier kropka p l jednak już w roku dwa tysiące dziewiątym używał do
<laughs> Zobaczymy. Sony Vegas. Czy ktoś jeszcze używa do montażu Sony Vegas? Chyba Premiere wypierdolił Sony Vegas z obiegu. Nikt, to stare gówno jest? Znaczy na pewno ktoś jeszcze używa, ale Premierka jakby wyjechała już z obiegu. Większość.
Ryja zebrała łącznie ponad piętnaście milionów wyświetleń.
Kurwa, wielki miks YouTube'a.
Sukces tej serii skutkował, że od stycznia dwa tysiące dziesiątego roku do kwietnia dwa tysiące jedenastego był najbardziej subskrybowanym kanałem w Polsce.
Ja. Najbardziej subskrybowany kanał w Polsce, widzowie, czterdzieści dwa tysiące subów. Rozumiecie to? To był najbardziej subowany kanał w Polsce, mając czterdzieści dwa tysiące subów.
Mimo
Damianero, ja pierdolę, Damianero. Do teraz nie wiem, co się z nim stało. Peja, kurwa, zobacz to.
Szukając informacji, co u niego obecnie, dowiadujemy się, że przez dwa lata pracował jako montażysta, więc doświadczenie zdobyte przy robieniu przeróbek raczej mu się przydało.
O!
Obecnie pracuje jako informatyk.
Minecraft Polska. Minecraft Polska jest biznesmenem, widzowie. On mieszkaniami handluje chyba, z tego co wiem. Tak mi się wydaje. Bo mam go w znajomych i zawsze mi się tam... Mam go na Facebooku w znajomych i mi się wyświetla jego zawsze jak wrzuca jakieś tam posty. <laughs>
Minecraft Polska był kanałem, który w pewnym momencie był czwartym najbardziej subskrybowanym kanałem w Polsce.
No.
Był jednym z pierwszych osób nagrywających Minecrafta, miał też idealny nick na YouTubie, żeby odnieść sukces na tej płaszczyźnie. Jego kanał wyróżniał się na tle konkurencji.
Niezły leak? No ale on to chyba powie, nie?
Nie zajmował się on po prostu graniem w Minecrafta i nagrywaniem z tego odcinków, a robił poradniki, przedstawiał mody, omawiał aktualizacje czy przedstawiał ciekawe sztuczki.
Czy nie? Gorzej jak to zlikowałem. Gorzej jak to zlikowałem. Mam nadzieję, że powie, kurwa.
Do końca dwa tysiące trzynastego roku Minecraft Polska zebrał trzysta tysięcy subskrypcji.
Powie? O.
Bardzo imponująca liczba jak na tamten czas.
To, to dobrze.
Jednak będzie to jego ostatni rok działalności, bo pod koniec tego roku po prostu przestał nagrywać.
Nie powie?
Co się stało? Otóż Minecraft Polska, a raczej Patryk, udał się na studia medyczne i prawdopodobnie wolał poświęcić swój czas na naukę niż na nagrywanie Minecrafta.
Obecnie zajmuje się nieruchomościami.
O!
Kilku
O! Widzicie? Dokładnie. No.
Niektórzy z was mogli trafić na film z jego udziałem, nie wiedząc, że niegdyś krył się za pseudonimem Minecraft Polska.
Minecraft Developer, kurwa. <laughs> mister Developer prawdziwy. Damianero. Kurwa, Damianero miał taki, taką stylówę nie do pojebania wtedy. On nagrywał te vlogi w taki, no nie wiem, taki mega no, specyficzny sposób, nie? Zajebiście one były tak zmontowane, tak fajnie. Nie wiem, czy teraz, bo chciałbym zobaczyć jego filmy, ale one chyba na dzisiejsze czasy tam chyba dużo banable wordów było, tak mi się wydaje.
Damianero jest ciekawym przypadkiem. Dla młodszej części z was prawdopodobnie ta ksywka nic nie mówi. Dla starszych za to pewnie jest ikoną starych czasów YouTube'a.
No. O kurwa.
Filmy dodawał od dwa tysiące ósmego roku. Jednak punktem zwrotnym jego kariery była dwuodcinkowa seria dwadzieścia rzeczy, których nie należy mówić kobiecie, która
Dwie dychy na wachę. Oj kurwa, myślę, że nie możemy tego dzisiaj obejrzeć.
Ludzie polubili Damianero za jego poczucie humoru. Szybko zdobywał nowych fanów. Przez czas swojej kariery zebrał łącznie pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. I liczba ta może na dzisiejsze standardy nie powala, jednak dziesięć lat temu sprawiła, że przez
Ja pierdolę, ja pamiętam to, jak on miał tyle subów i ja mówiłem tak, Jezus Maria, pięćdziesiąt tysięcy to jest tak wielka liczba, nigdy nie, nie osiągnę tego. Miałem wtedy trzy tysiące subskrypcji i ja myślałem, stary, że jestem Bogiem, nie? Mówię, ja pierdolę, jestem Bogiem tego YouTube'a pierdolonego, nie? Ja pierdolę, trzy tysiące subów, to już kurwa wyżej się nie da.
na swój kanał dodawał tak naprawdę co chciał. Czasem to vlogi, na których wypowiadał się na jakiś temat,
On miał takie fajne, e, wtedy pierwszy raz chyba widziałem taką kamerkę, że miał właśnie zagięte te, wiecie, że um, fish eye'a takiego miał, nie? Fajna ta kamerka była. Rybie oko, no.
czasem poradnik jak używać wentylatora, a czasem driftowanie z kolegami. Damianero pomimo dużej rzeszy fanów od dziesięciu lat nie dodał żadnego filmu na
Ta, ostatni film to był amerykańsko i poszła jakaś fama, że on chyba do Ameryki wypierdolił, do Stanów, ale do teraz nie wiem, czy to była prawda, czy nie.
Jego ostatni film dodany na YouTube datuje się na dwa tysiące czternasty rok, na jego drugim kanale Filozofero. Niestety ten, jak i duża część jego filmów obecnie jest usunięta. Nawet kanał, który zajmował się archiwizowaniem jego filmów, z jakiegoś powodu usunął je wszystkie z kanału.
Oho, może pozew. Kaiko. Kurwa, Kaiko jest chyba teraz fotografem, tak mi się wydaje. Pamiętam, jak z Kaiko byliśmy na tym, na... Y, mieliśmy tam y, współpracę z Coca-Colą i jeździliśmy na te różne takie, na festiwale Coca-Coli i były te świąteczne, tak, świąteczna ta y, Coca-Coli, y, Jezu, jak to się nazywało? Ciężarówki, kurwa. W Toruniu chyba to było, tak mi się wydaje. I tam zdjęcia robiliśmy z fanami. No, śmiesznie.
Od samego początku miał mocne wsparcie od dużych youtuberów. Nagrywał między innymi z Jasiem Dąbrowskim. Szybko zyskał dużą
Ja pierdolę te miniaturki.
rozpoznawalność, a jego content w głównej mierze opierał się na najpierw Minecrafcie, a potem nagrywaniu tego, co akurat było popularne. Raczej niczym nie wyróżniający się youtuber. Był na tyle popularny, że w dwa tysiące szesnastym roku wypuszcza książkę.
O kurwa.
No ta. Ja pamiętam, była jakaś faza, kurwa, że każdy youtuber jakieś książki z kurwa wypuszczał, nie? Mi chyba też proponowali. Kiedyś była taka właśnie, była jakaś taka firma, która kurwa proponowała, że napisze za youtuberów książkę i po prostu ty podpiszesz to swoimi tymi, a oni zapiszą, napiszą za ciebie i tylko tam dasz jakieś tam, yy, wiesz, dam, dasz jakieś tam kurwa zmian, zmiany i coś tam zaakceptujesz i stary książkę opierdalasz. Ja też kiedyś dostałem taką propozycję, kurwa, ale powiedziałem, że chyba ich pojebało. No bo ja zawsze byłem jakiś taki popierdolony, że ja stary zamiast, nie wiem, nakurwać stary Minecrafta, żeby kosić wyświetlenia i hajs, to ja tak, nie, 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 jeden film w miesiącu, sam go zmontuję, będę dwa tygodnie siedział nad montażem, żeby później było tylko sto tysięcy wyświetleń, kurwa. I ja tak, aha, no i chuj, i się kurwa robi.
Tego czasu panowała dziwna moda na wydawanie książek przez youtuberów.
No, kurwa, Dubiel wydał stary jakiś poradnik kurwa do Pokemonów, stary. Co on kurwa wiedział o Pokemonach, człowieku? Przecież on tego nawet w, w życiu pewnie nie napisał, stary, nawet nie przeczytał. M C Grzesio. O kurwa, to jest ten od tych bindów i tak dalej?
M C Grzesio stworzył wiele serii, które zapewne znacie, nawet jeżeli jego ksywa nic wam nie mówi. To on jest autorem najpopularniejszych filmów z trollowania ludzi w C S ie,
Ja pierdolę, troll na mikrofonie.
których denerwował ludzi bindami i nagrywał ich reakcje. Czasem
Kurwa, C S jeden sześć, ja pierdolę. Jak można było w to grać, kurwa?
Tigera
Nie wiem, stary, ale nakurwałem w chuj.
Bonzo, czasem Stonogi, czasem grał z ludźmi w jeden z dziesięciu podczas meczu. Jego produkcje docierały do milionów osób. Poza trollingiem produkował wiele parodii, jak na przykład połączenie Szybkich i Wściekłych z M jak Miłość. Na swoim drugim kanale miał kolejną bardzo popularną serię, jaką jest Polski Hip-Hop versus YouTube, którą również oglądało miliony osób.
O, tak. To pamiętam, no.
Niestety cztery lata temu
Nie wiem, ja pamiętam, że w, w Counter-Strike jeden sześć miałem serwer, była taka... Jezu, byłem taki smutny, bo słuchajcie tego, nazbierałem hajs, chciałem założyć swoją, swoi, swoją sieć serwerów C S jeden sześć. Nazwałem ją Centrum Skilla. <laughs> O kurwa, Centrum Skilla. Forum założyłem nawet na hostingu x a a kropka p l chyba. Nawet jakiś template kupiłem, kurwa, wtedy. Jakiś taki pomarańczowy. Zrobi-, zrobiłem sobie chyba nawet logo, kurwa, samemu w jakimś Photoshopie. No, nie Photoshopie, w jakimś fotofiltrze, o. I człowieku zrobiliśmy stary, znaczy ja zrobiłem Centrum Skilla na, uwaga, GameServie. GameServe, taki był, taki był właśnie ten. E, kupiłem tam serwer i słuchajcie tego, najebałem tam pluginów w ogóle, jakichś zajebistych, że jak na przykład, nie wiem, jak leciałeś, to kurwa miałeś spadochron, jakieś kurwa, jak na przykład krwawiłeś, to zostawiałeś krwawe ślady na podłodze, jakieś, wiesz, takie pojebane rzeczy. Chciałem mieć dojebany serwer i stary, za każdym jebanym razem ten serwer się wypierdalał i to nawet nie była wina pluginów, kurwa, tylko po prostu się serwer wykurwał i stary mi było tak smutno, bo ja pisałem do supportu, mówię, kurwa, serwer się wypierdala ciągle i stary, wiecie ile ten serwer mój pobył? Miesiąc, kurwa, bo nie przedłużyłem dalej, bo już nie miałem hajsu, a kurwa się wypierdalał co chwilę i więcej spędziłem czasu na tym, żeby się serwer nie spierdolił, niż na tym. I pamiętam, kurwa Raz mi się udało zapełnić cały serwer. To była moje, to było moje marzenie, stary. Wiecie, co zrobiłem? Grałem na jakimś innym serwerze i miałem tam jakichś tam ziomków z tego serwera na, w, na Steamie i stary, na tym serwerze, na którym my graliśmy, wyjebało, wyjebało serwer. I ja do tych ziomków, ej, słuchajcie, ja mam swój serwer, zapraszam serdecznie. I oni zaprosili wszystkich swoich znajomych i stary, miałem dwadzieścia cztery osoby na dwadzieścia cztery osoby, stary, na serwerze. I ja tak, ja się czułem jak Bóg, mówię, no witam, tutaj admin. <laughs> Oni wchodzą na serwer i tak, no witam, tutaj admin, i pisałem tym takim kurwa na środku ekranu, takim czerwonym napisem, yy, yy, wiesz, taki czerwony napis się wyświetlał i pisałem wszystkie wiadomości tym czerwonym napisem, żeby mój nick było widać, nie? Ja tam, witam, tutaj admin, czego potrzeba, czego potrzebujecie? A ludzie tam tak, ale kurwa lagi, <laughs> a ja tak, kurwa, czemu? Ale, ale grali tam, grali tam, bo, bo tam serwery popadały, serwery popadały takie duże i mój stał jako jedyny, lagował jak skurwysyn, ale grali ludzie, grali tam, no, przez cały dzień. I ja wtedy myślałem, stary, ja wtedy już myślałem, że ja już kurwa chwyciłem, stary, Boga za nogi, że to jest początek mojej kariery serwerowego admina, człowieku, nie? Że już kurwa, no to jest po prostu, zaczyna się kurwa kariera, bogactwo, zaraz ludzie będą V I P-y kupować, ja tak, zapraszam zakup-, z, z, na zakupienie rangi V I P na forum centrum skilla kropka x a kropka p l. I wiesz, i minął ten dzień, tam ludzie grali chyba do, do dwudziestej trzeciej i, i, i wiesz, ja wstaję rano, mówię, ha, no to zaczynamy kolejny k***a dzień, yy, moi drodzy, adminowania. Wchodzę, serwer pusty, ja tak, kurwa, i już i już tylko wtedy było tak po trzech graczy, czterech graczy max, nie? Już wiesz, bo to tak działa niestety, że raz wejdą ludzie, już drugi raz nie wrócą, kurwa, jak to było, wiesz, przy jakiejś tam okazji. No, niezły smutek, nie? Centrum braku skilla. No. Oj, pamiętam, że wy, wykupiłem gdzieś reklamę na jakimś portalu, jakieś tam serwery Wiaderko chyba, coś takiego było? Była lista serwerów Wiaderko i można było wykupić sobie y, takie, taki, że, że ci się świeciło, że twój serwer na samej górze. I Wiaderko chyba to się nazywało, czy coś takiego. Promowanie, no, ale nic to nie dało, widzowie. I Nilux! <gasps> I Nilux, mój ziomek, i Nilux, kurwa. Nagrywaliśmy. Igor ogólnie miał duży potencjał YouTube'owy, miał taki bardzo taką fajną estetykę, bo on, Igor ogólnie miał coś takiego, że miał estetykę, estetykę bardziej zagraniczną, bo on mieszkał w Irlandii. I on jakby, te jego filmy były tak zmontowane, pamiętam wtedy trochę lepiej niż Polaków, kurwa, bo on tam, wiesz, inspirował się różnymi tam takimi angielskimi youtuberami ze Stanów i tak dalej, rozumiał i tak dalej. I on tak zawsze montował tak clean, tak fajnie. Jakieś grafiki tam robił, jakieś takie rzeczy. A Polaki to tam kurwa montowali stary Minecraft kropka P L, stary, wiesz, jakieś takie chuje, nie? A on, tak wiesz, ładnie, wszystko miał zawsze dopieszczone, tego, tego.
Jeżeli oglądałeś Minecrafta w roku dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące trzynastym, to jest duża szansa, że oglądałeś film.
O kurwa, byłem tu, jestem tu, w stroju z uranem, kurwa. Patrzcie, jestem, kurwa, w uranie, muran na uran.
Nagrywali z nim tacy twórcy jak Mandzio, Multi, Stuu czy Idelti, czyli ludzie,
Muran na uran. Ej, dobra, przecież ja też miałem coś pojebane.
Ja coś w głowie miałem upierdolone z tym uranem. Nie wiem, czy pamiętacie, zrobiłem jakąś taką akcję, kurwa, na, na tym, na kwadratowej masakrze, Uran Corporation, że stary se wkręciłem, że stary wykopuję uran i robiłem roleplay, kurwa, stary, że pod y, kwadratową masakrą jest uran do wykopania i robię, i miałem swoją własną Uran Corporation i że stary wy, wybuchł uran i że skaził całą, kurwa, stary, całą y, kwadratową masakrę i chodziłem w tym, kurwa, hazmasucie i miałem taki tekstur pack, że wszystko było takie zgnite, kurwa, stary. No, pojebane to było. Promie- promieniowanie gamma, jakieś tam rzeczy. Stary, pod ziemią miałem swoją tą fabrykę. Fajnie było wtedy. Bujna, bujna, wyobra- bujna wyobraźnia, widzowie.
Sam również był w topce YouTube'a, jednak w porównaniu do ludzi, z którymi nagrywał, wydaje się dosyć zapomnianą osobą.
No właśnie, dużo osób w ogóle nie pamięta Inniluxa, to przykre trochę, bo on z nami w k***a nagrywał dużo. Ale ja wiem, czemu tak jest, dlatego że, dlatego, że on mało nagrywał. On, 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 on miał też takie podejście jak ja trochę. To znaczy, że, że jakby nie chciał na siłę nagrywać, nie? Ja miałem to samo, stary, że nie chciałem na siłę nagrywać i przez to on mało wrzucał po prostu, co nie? I dość dawno zniknął temu.
Problemem Niluxa była jego systematyczność. Często potrafił wrzucać filmy raz na kilka miesięcy, po to by finalnie zrezygnować z kontentu gamingowego i przerzucić się na kontent vlogowy.
O, no. No.
Po to by ostatecznie całkowicie porzucić internetową karierę.
Tak.
Obecnie na obu kanałach wszystkie filmy są usunięte lub niepubliczne.
Smutne.
Sam Nilux za to raczej ma się dobrze, jego Instagram pozostaje aktywny.
<laughs> Creatures Craft.
I co ciekawe, dalej możemy na nim zobaczyć komentarze jego widzów, pytając o powrót.
Tak, Igor, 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 z tego co wiem, on teraz w mm, Holandii mieszka w ogóle, tak mi się wydaje. Muszę go kiedyś pojechać go odwiedzić, tak szczerze. Nigdy nie byłem w Holandii, a to była dobra, ym, dobry pretekst, żeby tam pojechać. Fajnie było w sumie. Wiśnia? Dobra, słuchajcie, nie nazywajcie się prawdziwymi fanami, jak mówicie na, jak nie mówicie na Wiśnie Bartek z Bartek, kurwa. Wiecie, że Wiśnia to był Bartek z Bartek, nie? Bo niektórzy nie wiedzą, stary. Ja to pamiętam, kurwa, Bartek z Bartek, człowieku.
Wiśnia to youtuber z bardzo długą
I mam już dość.
O, Bartek z Bartek, kurwa.
internetową historią.
Ja pier...
Od roku dwa tysiące dziesiątego nagrywał gry pod pseudonimem Bartek z Bartek.
Jaki jest twój ulubiony kawałek z płyty Toxic? Nigdy nie śpię.
A wielu z was może go pamiętać z serwera Kwadratowa Masakra,
Bartek zniszczył Derta.
którego był członkiem. Za czasów świetności jego gamingowego kanału potrafił zebrać kilkaset tysięcy miesięcznych odsłon. Zebrał też kilkadziesiąt tysięcy subskrypcji. Nie najgorszy wynik, jednak największą popularność przyniósł mu jego kanał nazwany Wiśnia, na którym wstrzelił się w panujący w dwa tysiące szesnastym roku trend ciekawostek.
No. Nie no, Wiśnia to tam chuj.
Za ten trend w głównej mierze odpowiadał Boxdel.
Bartek z Bartek to było konto.
Miesięczne wyświetlenia Wiśni potrafiły przekroczyć sześć milionów. Jego kanał zebrał ponad siedemset tysięcy subskrypcji. Jednak mimo swojego sukcesu nagle Wiśnia przestał nagrywać, a nawet usunął wszystkie dotychczasowe filmy.
On nie miał jakiejś dramy kurwa skamerskiej czy coś takiego?
Z
Ja nie pamiętam już, kurwa, jak to się skończyło. A pamięta ktoś Kusima? Kusim. On nagrywał z Bartkiem z Bartkiem. Kusim chyba. Oni się później pokłócili chyba. Mine Kusim.
filmu na kanale Technika dowiadujemy się, że Wiśnia jest obecnie zajęty pracą i tworzenie na YouTube nie jara już go tak jak kiedyś.
O, ciekawe.
Kwsine wrócił.
Kusim wrócił? A to nie wiedziałem.
Najprawdopodobniej polskich youtuberów, którzy zniknęli, jest więcej, jednak nie udało mi się ich znaleźć. Jeśli
Ej, dobra, czy jest piosenka Bartek zniszczył, zniszczył Derta piosenka? To Inilux to zrobił, kurwa. Jest chyba, jest chyba. To Inilux śpiewa, to Inilux śpiewa.
Bartek zniszczył Derta. Bartek zniszczył Derta. Bartek zniszczył Derta.
<laughs> Bartek zniszczył Derta.
Bartek zniszczył Derta.
Kurwa, no i to Inilux zrobił, a nikt tego nie wie nawet. To teraz sobie jeszcze obejrzymy szybciutko Polski Pingwin rozbali pociąg cały. To jest oczywiście klasyczek.
But he never expected to see happen next.
Stary kurwa! O kurwa! O kurwa! Wali kurwa pociąg cały! Pierdnięci kurwa! Stary kurwa, zaraz kogoś zjebie, wszystko rozjebali.
W ogóle szkoda, że nie ma już kurwa oryginalnego filmiku, bo to było tak, że, że ten, że stuu robił chyba jakiś kurwa serwer, pokazywał swój nowy i pokazywał tam jakieś rzeczy, jakieś budowle, że oni tam ileś dni to budowali i stary ktoś whitelistę wyjął i widzowie zaczęli wbijać mu na serwer na streamie i zaczęli rozkurwiać wszystko i tam był taki wielki pociąg zbudowany i ktoś to wysadził, kurwa. Szkoda, że tego nie ma już nigdzie na YouTubie, stary.